Byliście uwięzieni w banku.
Ta, kończył nam się czas. Tak jak teraz.
Zjawili się w mieście. Gdzie dokładnie to było?
Przed budynkiem był plac. Mieliśmy bombę. Czekaliśmy w banku na Millera i Kowadło trzy. Skontaktowałem się z nimi. Chciałem wiedzieć, kiedy dotrą na miejsce. Powiedzieli, że za trzy minuty. Że będą za trzy minuty.
Trzy, trzy, przedostańmy się tam jak najszybciej. Usłyszą nas z daleka. Zgadza się. Hej no! Mamy już łączność z jednostką sześć czarnych. Nie, sygnał jest popieprzony. Powinienem coś złapać, jak wyjdziemy z pomiędzy wieżowców. Do diabła, droga zablokowana. Jest jeszcze jedna, na prawo, ale będzie ciasno. Okej, do dzieła. Kurde, stary, nie jest dobrze. Miller, złaź! Zamykamy włazy! Bez piechoty nic nie będziemy widzieć. Chcesz oberwać od snajpera? Coraz weselej. Granatnik na dachu! Atakować! Atakować! Dostaliśmy! Dostaliśmy! Kierowca, zabierz nas stąd! Tu trzy trzy, trafili nas! Czołg sprawny! O kurwa! Kowadło trzy cztery, tutaj jeden trzy, widzę was. Gdzie pozostali? Nie ma nikogo poza nami! Przyjąłem. Uwaga, do placu zbliżają się czołgi. Przyjąłem, widzieliśmy. Zaraz będziecie się stamtąd zabierać. trzy cztery, tu Szajbus jeden trzy. Kontrolujemy drogi, ale widzimy, jak P L R z wyrzutniami rakiet przygotowują się do ataku. Odbiór. Zrozumiano? Bierzmy się za skurwysynu! Naprzód, dalej! Draśnięcie, draśnięcie!
Wygląda w porządku! Kierowca, zabierz nas stąd! Trzy, cztery, pocisk! Co to kurwa było? Włączyć zasilanie! Są ranni! Nic tam nie jest! To nie R P G! Miller, na górę i zobacz, co jest grane. Mamy zasilanie, ale straciliśmy silnik i hydraulikę. Gdzie jest zespół do ewakuacji? Dobrze, trzyma się! Mam nadzieję, że cokolwiek to jest, jest tego warte. Zmień kanał na taktyczny trzy! Przyjąłem. Zmieniam kanał. Co jest kurwa? Nie wiem, czemu kurwa? Gotowe? Jeden tam, jeden trzy. Przyjąłem. Słuchaj, tu nie chodzi o nas. Tam mamy kierowca, ale to jest to. Ty? Atomówka? Musimy dopilnować, żeby te topki ich nie dorwały. Słyszę, zrobimy co się da. Wracamy na kanał operacyjny.
Szajbus jeden trzy, powtarzam, tu Święty cztery zero, jesteśmy trzydzieści sekund od was. Przygotujcie się do ewakuacji, potwierdźcie odbiór.
Przyjąłem, oznaczymy lądowisko żółtym dymem, odbiór.
Widzę was, Szajbus jeden trzy, kowadło trzy jeden. Ze prawej strony zbliżają się do was drogą wroga. Jak odbiór?
Trzy, cztery, przyjąłem. Miller,
jeden trzy, przygotować się, dwadzieścia sekund do lądowania.
Święty cztery zero, trzy cztery, nasz pojazd chyba nie działa. Możemy się ewakuować Szajbusem jeden trzy?
Rozmawiam. Mamy na pokładzie rannych, brak miejsca. Jak odbiór?
Przyjąłem.
Kowadło trzy cztery, tu Święty cztery zero, przesyłka na pokładzie. S S R powinny zaraz was być, odbiór?
Kowadło sześć sześć, kowadło trzy cztery, S S R, odbiór.
Będą na miejscu za piętnaście minut.
Tak jest! Działo bezużyteczne! Wychodzę! Kowadło sześć sześć, kowadło sześć sześć, tu kowadło trzy cztery. Macie jakieś wsparcie? Jesteśmy pod ciężkim ostrzałem! Czołg został unieruchomiony, nie możemy walczyć!
Przyjąłem. Pracujemy nad wsparciem z powietrza. Robimy co się Da, odbiór!
Potrzebujemy ich teraz!
Trzymaj się, synu! Już lecimy!
Witam. Miller. Zgadza się? <laughs> Amerykanie i ich pamiątki. Własność twojego syna jest nazwisko. Johnny Miller. Mam nadzieję, że za bardzo za nim nie tęskni. Dzieci przywiązują się do takich rzeczy. Kiedy je zgubią, potrafią płakać całymi dniami. Wiesz czemu? Bo te drobnostki przypominają im o miłości. Ale strata jest częścią dorastania. Prawda? Częścią dorastania jest akceptacja nieuchronności śmierci. Rozumie pan, panie Miller? Nieuchronności. Tak mawiał mój ojciec.
Dla swoich dzieci będziesz bohaterem. Może to dla ciebie jakieś pocieszenie.
<clears throat> Omadej, Adziom. <clears throat> Wstyd. Przybywacie do naszego kraju, by nas mordować i nazywacie nas terrorystami, gdy próbujemy ratować nasz kraj i ludność. To y, cena, którą zapłacicie.